Chciałbyś grać jak Donk? W tym odcinku przeanalizujemy sobie jego demko, zobaczymy, jak strzela, jak się porusza. Jest to jeden z najlepszych graczy aktualnie na świecie. Tak więc zapraszam was do odcineczka. Dobra, tak więc jesteśmy już tutaj w naszym meczu. Donk to jest Liro w tym meczu, bo ma sobie ustawiony taki nick. Ma tryb streamerski włączony na Faceicie. Więc zacznijmy sobie już od nożówki, bez przedłużania. A to nożówki tutaj nie ma co bardzo oglądać. O Jezu, coś się tutaj z dźwiękami stało, nie wiem czemu, przepraszam was, ale to nie moja wina, tylko Counter Strike. No nożówka przegrana. Donk zacznie po stronie Tero. Tak więc będziemy mogli poglądać jego główki mocne, bo po Tero lepiej się strzela. W sensie lepiej, no inaczej. O, mamy tutaj smoka na CT, możecie się go nauczyć. Blokujecie się tu przy ściance w prawo, celujecie sobie tutaj w liścia. I co, będzie tutaj wyjście midem i do A, będzie split. Taki klasyczny call. Terroryści już skracają B rampę, a tam im Hurbo wali bomby na głowę. Zobaczymy, czy Donk coś zabija. Tutaj w tych demkach skupiamy się tylko na samym Donku. Wchodzę sobie tutaj na otwarty BS, jest tylko jeden CT w cave'ie, drugi już rotuje od CT. I Donk zaraz tutaj no, pewnie złapie killa. Oczywiście, że tak, bardzo łatwy kill.
Brakuje Ci skinów i chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki? Na GeForce Skins z moim kodem dostajesz 5% do doładowania oraz darmową skrzynię MIL SPEC. Macie tutaj różne metody płatności, od blika po przelewy do płatności skinami, PayPal oraz kryptowalut. Macie to totalnie za darmo. Wbijajcie, link w opisie. Macie
I mamy 1-0 dla drużyny Donka. Zobaczymy, co teraz zrobi Donk. Będzie zajęcie cave'a. A grają Forza? Nie, grają Eco, więc tutaj też runda bez problemów powinna być wzięta, lecz jak wszyscy wiemy, jest dużo rund z Fiuta w tym CS, więc tutaj się wszystko może wydarzyć, bo to są jednak digle. Czyli no, najmocniejsza broń w tej grze, no. Tutaj będzie smoke na longa. Fajny smoke, możecie się nauczyć. Możecie sobie cofnąć, się nauczyć. Oj, kiera lekka. Ale tutaj łatwy frag. Bez zbędnych problemów. 3 na 2. U, jeszcze piękny skanik. Ostatni CT od longa. No jest tutaj no, runda nie do przegrania. Skipujemy sobie. Znowu daję Donk smoke'a na CT na A. Szybki smoke, będzie rush A. Rozbicie smoke'a, piknie sobie mida. Ale to jest słabe chyba takie rozbicie, bo trochę pod fake to było. Tutaj wyjazd jest na A. My tutaj chcemy oglądać Donka, jak on zabija, nie rzuca granaty, moi drodzy. No, chcemy zobaczyć tą bestię aimową. No jak widzimy, no movement tutaj ma szefowski, no crosshair placement. No nie da się mu nic zarzucić, no. No niesamowity talent widzę, no niesamowity talent, no. Ale mamy teraz 3 na 2. Na spokojnie jest na razie rozgrywane. Trzymają sobie pozycję, trzymają sobie skrót.
I co, zobaczymy, czy Daniel coś tutaj zaczaruje. Czy coś tutaj zrobi jakąś crazy akcję. Piknie sobie zaraz Donat może? Na razie trzyma to CT, no może tam być, no ale nie wiedzą o nim. Oczywiście, więc sobie trzyma tą pozycję. Oj, tutaj niestety nie udało się nic zabić Donkowi. Słaby jest, słabiak, słabiak. Nic nie zabija. Nic nie zabija bot. Ma na razie 3 fragi. Mało. To jednak na Donka to powinien mieć tu 10 tych fragów. No i wyjście mida. Zajęcie Heaven. Będzie miał duel zaraz. Oj! Tak pod Shelly'ego trochę. No ale tutaj bardzo łatwy, znaczy łatwy, dobry frag, chciałem powiedzieć. <clears throat> Bo do najłatwiejszych nie należy. No ale tutaj wyjście na B. Czyste B, zaraz będzie duelek na CT, zaraz pewnie zostanie skasowany CT, a jednak skasował Donka. O, jednak tutaj on nie jest niezabijalny, jednak da się go zabić. Potrafią go zabić. Trzymanie skrótu na rampie na razie. Pewnie sobie zaraz podejdzie i piknie. Przybije tego smoka, czy nie? Nie, będzie stał za smokiem. Stoi sobie za smokiem, poczeka, aż ten smok zniknie i może sobie wyjdzie na duel jakiś. <clears throat> No a tutaj CMK1 dwie głowy z Digla daje, no właśnie o tym mówiłem. To tutaj piękna czutka, żeby się odwrócić. No a tutaj skracają rampę i cave'a. Zaraz go mogą zaskoczyć od pleców, od Heavena. Może się tego Donk nie spodziewać, aczkolwiek idzie sobie do basenu i będzie sobie trzymał tutaj cały skrót. Trzyma sobie skrót mida, trzyma sobie od Donata. Jest 2 na 2. No i pięknie sobie wyczekał. No właśnie to jest ten game sense, widzę. No to jest właśnie ten mózg, nie raszowanie do przodu jak debil, tylko wyczekuje sobie skróty, mają teraz info o ostatnim, jego teammate może lecieć na A teraz. Nie wiem, czemu tego nie robi, tylko próbują go zduelować. Ten jego teammate... No dobra. Ale jest runda, to jest najważniejsze, no ale ten jego teammate jakby był rozsądny, mądry, żeby poleciał sobie po prostu na spokojnie na bombsite i zaplantował bombę. Oj, tutaj przewinąłem, przepraszam, a dał głowę. Jest 3 na 2, wejście na BS. No i ostatni jest na CT. Zaraz będzie pikoło longa, pomarańczowy będzie miał duel, przegrywa go. Donk też przegrywa duel, ale runda jest wygrana. No ale to nas nie obchodzi, nas obchodzi tylko nasz Donk, tak. Nas obchodzi tylko nasz Donk, który ma zabijać. Pali sobie mida, jakby mieli skracać, znajduje. Klasyczna zagrywka, wyjście mida. CTki odpuścili, bo grają Echo, znaczy Forsa, czy taki half buy chyba, no Digle grają. Jest stack na A. Jest 5 na 3. Terroryści dalej tam atakują z bombą nawet. I paka leży. Jest 5 na 2. Zobaczymy, czy Donk to wyklaczuje. Czy uda mu się zabić 5.
Zostało dwóch najlepszych z drużyny terrorystów pod względem killi. Donk sobie na razie awczy na midzie za boksem. Będzie może zaraz miał duel z Red Roomem. Ale chyba nie, chyba cofa, będą odbijać bombę. Albo będą save'ować w ogóle. Donk sobie clearuje mida. No to będzie chyba save. To jednak jest frag. Będą próbować to odbijać, myślę, że będzie save, dlatego tak <laughs> przyspieszyłem. A to i tak już runda jest nie do wygrania, bo tam CT już w BS-ie jest, no nie do przegrania runda dla CT-ków. Jeszcze tutaj mogą im pozabrać bronię, ale Donk ginie. I mamy 5 do 2, drodzy Państwo. Smoke Insta, możecie się nauczyć. Shift, W, Jump Throw. Tutaj sobie celujecie. No i wpada sobie do Red Rooma taki smoke. Warto się go nauczyć, bo jest to najłatwiejsze insta chyba na tej mapie. Co będzie? Będzie retake mid. Czy to jest spalak tutaj pod boxa, czy do prawej? Nie wiem. Rozbicie. Będzie peek w smoku. Dobry flash. Oj, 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 ale tutaj no miał farta tutaj. Ale tutaj już Donk. Piękne dwa fragi. A to ale go zbejtował ten z cave'a. My mamy 2 na 1. Paka idzie już na A. Powiedzą o ostatnim, że jest na B. 67 HP na koncie Donka, czyli zabije ostatniego CTK. On dalej stoi w Heaven, czyli pewnie będzie szedł od Heavena. Tak jest, idzie od Heavena. I zaraz będzie miał Donk duel. O ile się będzie spodziewał, ale nie. Czy on save'uje? Czy on save'uje? Nie. Idzie odbijać. Skoczył na mida. No i Donk o nim wie, ale on też wie o Donku. Ale nie wiem, co on zrobił teraz. Dziwne to było ze strony CTK. Donk tutaj mu serduszko daje. Serduszko i kill. Miłosna zagrywka. To będzie szybkie wyjście B. Szybkie wyjście B na maku. Jeden frag. I tyle. Szybka runda, nie ma co tu analizować. Znowu smoke na A, na CT. Znowu jest rush A. Donk tutaj sobie fejkuje mida, łapie kontrolę całego mida. Dał już info, że prawdopodobnie zrotowali do Donata lub do CT. Ale tutaj będzie cofka midem. Jest odbitka midem, może będzie cofka do A, albo będzie split Donatem do A. O, co tu za smoki? Co tu się stało? Cztery smoki tu leżą. Dobra, Donk sobie przybija do Red Rooma, nikogo tu nie ma. Jest dwóch na CT, jeden w Donacie, jeden na A. I ci na CT w ogóle się nie spodziewają go od mida, nie? Nikt tego nie patrzył, no ale Donk nikogo nie szarpnął. Wie jeszcze o jednym, wie on jeszcze o nim. Ale nie wiem, co tutaj zrobił Donk. Może się bał, że mu przyjdzie od Red Rooma. Tak więc sobie pouszam Donka, co robić źle. No, tutaj zagrał perfekcyjnie, no. No bestia, no bestia, widzowie, no. Wychodzi sobie mida, trzech kasuje, nikt go nie zabija, no.
Aim niesamowity, niesamowicie strzela, jest pewny, pewny siebie, bardzo pewny siebie. Aż za bardzo teraz. <laughs> Ale to jest Donk, to jest Donk, nie ma co mi mówić. Wyjście mida przez smoka, łapie fraga. Zajęcie mida, minuta 45 na 2. Bombsite A otwarty, tutaj Chris już rotuje do templi. Zaraz pewnie cofnie z tej templi do CT, bo go odsmokowali. Dokładnie tak się dzieje, a nie, zabija jeszcze jednego tam w templu, go dojeżdżają. Donk sobie trzyma mida, ale zaraz będzie miał plecy i nie wiem, czy się go będzie spodziewał. Odwrócił się, ale go nie zabił. Odwrócił się, ale go nie zabił. No tak. Pistolka, zobaczymy, na jakiej pozycji będzie grał Donk. Obstawiam, że mida. Ale w pierwszej rundzie idzie na B. I jest sam na B, to jakiś dziki call chyba poleciał. Zagrał sobie smoka, flasha i berety, żeby antyrasza takiego zagrać. I wrzucił sobie smoka, no i przebija smoka i się wywala. Co za bot. Jest 9-4 już, widzowie. Tak sobie zobaczymy. Teraz może z Digielka coś da. Grają Eko na samych diglach. Wow! Uuu, co on dał? I wygrali tą rundę. O, niesamowite dwie głowy i wygrali tą rundę. No to są właśnie te digle, widzowie. To jest to właśnie, o czym mówiłem. Wychodzi sobie tutaj mida, ale został zatrzymany przez granaty terrorysta. Donk sobie kontroluje całego mida elegancko. Trzyma sobie smoka, ma smoka na zakręcie, ma jeszcze jednego smoka, żeby sobie dorzucić, więc może sobie samodzielnie kontrolować tego mida. Ale on chyba sobie ogląda TikToka w basenie. To już wychodzi mida, Donk się może go nie spodziewać. Tylko sobie swinguje tak, jakby już wyszedł i w sumie miał mu to piknąć, więc gra bardzo mądrze. Ale się go tutaj nie spodziewał. I zostało mu 7 HP, ale go zabił. No i dostał bombę z Digla. Jakie Donk ma staty? 21, 11. W ogóle, kiedy on robi te kille, no? Że on nie robił tak dużo killi, żeby mieć teraz 21. Nie wiem, to jest chore właśnie. Zawsze go oglądam, on ma mega dużo killi, a w sumie no nie wiem. No ale no widać, no w każdej rundzie w sumie łapie jakiegoś fraga, jest 15 rund, więc też robił multikille po 3. I kontrola mida, tutaj terroryści wyjeżdżają B, na tekach. Smoke w cave'ie, Donk ma full biał. O, co tu się stało? I 3, 2 na 2, widzowie. Słyszał Donka. Donk sobie cofa cave'a, jeden jest na longu, gra blisko long, jeden spotuje rampę. Spotuje, trzyma rampę. No jest 2 na 1, wiedzą o ostatnim na rampie. Rzucił palaka, nie wiem, czemu Donk dalej patrzył longa.
I on sobie idzie na heaven, będzie sobie leciał do A. Ten terrorysta plantuje sobie już na A. No i mają info o nim, wiedzą, że jest albo w templi, albo za grubą. No i piękny hedzik od Donka, no. Mega mądry gracz, mega dobry gracz. No, topka, topka świata, widzowie, topka świata. Topka świata. Zobaczymy, co teraz zrobi Donk. Kryje sobie A, zrotował z mida, pomógł mu na A, zasmokował mu, będzie sobie rotował teraz do CT. I 3 na 5, kill na midzie, dobre sprawdzenie mida, drugi kill na midzie. Trzeciego się nie udało. I no co, chyba tyle. Jest 1 na 1, oglądamy sobie Hurbo. Runda o zwycięstwo, zobaczymy, czy wygra Hurbo. No i ugrał. No i co, widzowie, podsumowując, Donk jest totalnym szefem. Mega mocny aim, mega game sense, mega mądry gracz, wie, co robić, umie rzucać granaty, wie, jak je rzucać, wie, jak je wykorzystywać, wie, kiedy wychodzić tutaj, no widzowie, no perfekto, perfekto gracz. Każdy by chciał mieć takiego w swojej drużynie, nie boi się, jest pewny siebie, wychodzi, kasuje. No to co? Co tu więcej mogę mówić? Jak wam się spodobał ten odcinek, zostawcie łapeczkę w górę oraz napiszcie w komentarzu, kogo następnego byście chcieli oglądać demo i zostawcie subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!